Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z strony pięć cztery siedem, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii Zagrajmy w symulację, symulację oddziału chirurgicznego dwa tysiące jedenaście. E, trening już sam przeszedłem, teraz będziemy mieli operację wypadek samochodowy. Na początek filmiku jeszcze tak dodam, e, widzicie tutaj mm, napis, nie wiem dokładnie gdzie, bo ja go nie widzę, e, action, gdzieś tutaj, w tych okolicach, tak? E, e, Dla, tak, ja nagrywam inne programy, wszystkie gry, ale tamten mi nie chciał złapać tej gry i muszę nagrywać właśnie ten action, a co do Frapsa, to też miałem z Frapsem problemy i dlatego o nim nie nagrywam, a z tym nie mam problemów, yy, bardzo łagodnie mi się nagrywa, yy, chciałem z niego korzystać, yy, owszem, korzystałbym z niego tak na, na w ogóle, tylko że jest on płatnym programem yy, i widać, jakby nie było widać tego napisu yy, na bezpłatnym, to bym nim tak, owszem, nagrywałbym tym programem wszystkie filmiki. No jednakże nie mogę. Yy, no, ale to nieważne. To bierzemy pierwszą operację, czyli wypadek samochodowy. O, sobie możecie przeczytać, ja nie będę czytał. E, aha, okej. No gdzie jest? Przecież... Okej. Nice. No. Kurde. No co jest? Dobra.
Aha. Aha. No co, no co jest? Przecież... Okej, operacja ukończona sukcesem. Um. Okej, ja już dwa razy nagrywam odcinek, ale raz usunąłem, a raz miałem problem z dźwiękiem. I teraz yy, najgorzej wypadłem z tych wszystkich trzech filmików. Yy, Pierwszy mi wyszedł najlepiej, drugi trochę gorzej, a ja ten najgorzej. Yy, te yy, punkty odejmują się, yy, tak mi się wydaje, za te errory. Yy, no dobra, w każdym razie yy, dzisiaj to będzie na tyle. Yy, dzisiaj, no nie wiem czy dzisiaj, zobaczymy. Ale w tym odcinku to będzie na tyle. Następna operacja to będziemy, mie-, będziemy mieli appendektomia, czy jakoś tak, czyli to jest po prostu yy, wyrostek. No właśnie, to nawet macie napisane. Yy, no. To zapraszam was na następny odcinek. W tym odcinku to będzie na tyle. Trzymajcie się, cześć.